Masz nieruchomość, planujesz ją sprzedać albo wynająć, to musisz wiedzieć coś na temat certyfikatu energetycznego, dlaczego on Ci jest potrzebny i w którym momencie musisz z niego skorzystać. Co to jest certyfikat energetyczny? Certyfikat energetyczny to dokument, który pokazuje, jakie zapotrzebowanie na energię ma dana nieruchomość. Jest to bardzo ważna informacja dla kupującego, dlatego że będzie wiedział dzięki temu, z jakimi kosztami eksploatacyjnymi może mieć do czynienia w momencie, kiedy będzie korzystał z nieruchomości. Jak zdobyć taki certyfikat? W bardzo prosty sposób. Wystarczy, że skontaktujesz się z Aspect Nieruchomości, a otrzymasz skierowanie do osoby, która profesjonalnie zajmuje się uzyskiwaniem takich certyfikatów. Certyfikat energetyczny to nie tylko formalności, ale to przede wszystkim dobre narzędzie do negocjacji. Więc jeżeli chcesz być dobrze przygotowany do procesu sprzedaży bądź wynajmu nieruchomości, skontaktuj się z Aspect, a my dla Ciebie załatwimy te formalności, żeby ten proces wyglądał dla Ciebie dobrze.